Adam Człowiek, orędzie dla Polski. Bóg posłał mnie do was, aby w obliczu ciemności i zwątpienia przynieść wam nadzieję. Jeśli wytrwacie przy krzyżu, jeśli wytrzymacie godzinę opuszczenia, ujrzycie blask zmartwychwstania prawdy. Narody znalazły się pod jarzmem bestii, lecz jeśli powrócą na drogę Chrystusowej Ewangelii i Jego praw, otrzymają prawdziwą wolność i poznanie prawdy i będą się gromadzić wokół pasterza króla, który będzie je prowadził do ostatecznego zwycięstwa. Polacy pośród ciemności i zwątpienia, lecz także wobec obojętności i zaślepienia, przynoszę wam nadzieję, która jest jednoczesnym wezwaniem do narodowego rachunku sumienia, abyście w obliczu krzyża dokonali prawdziwej przemiany serc. Wasza królowa chce was zgromadzić pod krzyżem, abyście nie ulegli pokusie porzucenia walki o prawdę, która zostanie objawiona całemu światu. Pod krzyżem i w zjednoczeniu z nim poznacie prawdziwą wartość cierpienia i ofiary dla Boga i Ojczyzny. Amen.